Cześć, jeżeli oglądasz ten film, to pewnie zastanawiasz się nad wsparciem mojego kanału, ale pozwól, że wyjaśnię Ci, co oznacza, że ktoś wspiera dany kanał. Wspieranie kanału to jest coś więcej niż subskrypcja czy like pod filmem. Wspieranie kanału można porównać do tak zwanej płatnej subskrypcji, gdzie widz za miesięczną opłatę ustaloną przez twórcę otrzymuje różne bonusy, także przez niego ustalone. Wspieranie kanału jest dla najwierniejszych widzów, którzy lubią twórczość danego twórcy. A co ja oferuję dla swoich wspierających? Przewidziałem dla Was cztery poziomy wspierania, gdzie najtańszy zaczyna się już od pięciu złotych. Każdy wspierający w komentarzach będzie mieć plakietkę, a kolor plakietki będzie zależeć od długości wspierania. Otrzymacie także specjalne emotki z moim wizerunkiem. Nick osoby, która mnie wesprze, będzie wyświetlany na początku filmu. Kolejne poziomy wspierania są po kolei od piętnastu, dwudziestu pięciu i czterdziestu złotych miesięcznie. Podkreślam, że w każdej chwili można zrezygnować ze wspierania. Więc jeżeli ktoś nie chce płacić miesięcznie, może wesprzeć mnie tylko jednorazowo i od razu anulować. Warto dodać, że każdy poziom co innego oferuje. Między innymi wspólny live na Twitchu, wcześniejszy dostęp do filmów, a także słowne pozdrowienie na filmie. A dlaczego warto wesprzeć? Warto wiedzieć, że dzięki każdemu wspieraniu twórca może się bardziej rozwijać i tworzyć lepsze materiały o lepszej jakości. Wspieranie kanału oprócz komentarza, lajka czy subskrypcji na kanale motywuje danego twórcę do tworzenia kolejnych filmów, a także twórca może dalej rozwijać swój kanał i tworzyć lepsze materiały. Wspieranie jest dobrowolne, ale korzyści są i dla widza, i dla twórcy. Mam nadzieję, że wszystko wam wyjaśniłem. Chcesz wesprzeć? Przycisk wesprzyj jest na dole.